Znacznie to mi się skojarzyło, bo Mars w dziewiątym domu taki wywyższony, czyli taki napompowany bardzo mocno. I ta wysoka pozycja wynikająca ze Słońca i z Jowisza w dziesiątym, no skojarzyła mi się z taką sytuacją, że jakiś może wojownik, może człowiek, który miał wysoką pozycję, gdzieś tam przeginał w obszarze tego Marsa, nie? Czyli energia, czyli jakaś walka, jakaś wojna, jakieś zabijanie, może jakiś generał tego typu. Więc przekazałem tę informację w formie takiej ciekawostki właśnie Pawłowi. I wtedy się zaczęło, <laughs> moi drodzy, wtedy się zaczęło. Paweł powiedział mi, że 4 albo 5 lat temu był na sesji regresingu. No i widział siebie właśnie w takiej roli, czyli jako wysoko postawiony wojownik, który zabijał, po prostu zabijał, tak? Więc jak to usłyszałem, to no prawdę mówiąc zaświeciła mi się lampka, że coś faktycznie musi być tutaj na rzeczy.